Halo, Dariusz Szpakowski witają Państwa i zapraszają na dzisiejsze spotkanie.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania. Gibbs, Ramsey, Theo Walcott, Sania. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. No, przejął, ale nie opanował piłki. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Wilshere, Sven Bender. Na nim mogą polegać. Ambitny, zaangażowany, walczący od początku do końca. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Ramsey. Theo Walcott. Może być groźnie ten zawodnik. Oddaje strzał. Jest bramkarz na posterunku. Sahin. Dobra pozycja do oddania strzału. Dobra okazja. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Sania. Walcott. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Jeśli, Worek, mówimy o Arsenalu, to angielska prasa bulwarowa podała, że w 2013 roku jeden z głównych udziałowców pochodzący z Uzbekistanu jest obecnie najbogatszym człowiekiem, jaki prowadzi interesy w Wielkiej Brytanii.
No ciekawe. Jest rzeczywiście jednym z największych lub największym udziałowcem klubu.
Czy to wykorzysta? Jest okazja! Wilshere. Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo. Sahin. Strata w środkowej strefie boiska. Walcott. No, błąd, strata.
Wilshere. Podolski. Czy to wykorzysta? Strzela! Gol, ładny początek. Pierwsza bramka. Sven Bender. Blisko już do bramki. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Santi Cazorla. Nuri Sahin. Czy to wykorzysta? Szansa! Jak on mógł tego nie wykorzystać?
Mógł być już remis.
Ramsey. Gibbs. Santi Cazorla. Santi Cazorla! I za chwilę Arsenal Londyn wykona rzut rożny. Podolski! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Blisko pole karne, może strzelać. Özil. Theo Walcott. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Robert Lewandowski. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Od razu wznowili grę. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Czy to wykorzysta? Mocne uderzenie, broni z najwyższym trudem. Walcott. Ależ ładne techniczne zagranie.
No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Santi Cazorla. Wymiana podań między dwójką graczy. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Vermaelen. Kościelny. Wilshere. Walcott. Czy to wykorzysta? Strzela! Ależ to Łukasz Podolski! Brawo! Gol! Świetnie sobie tutaj poradzili. Oczywiście musiało się to tak skończyć.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Sven Bender.
Number 9, Nicholas Podolski. The fourth official has indicated 1 minute of added time.
Kevin Grosskreutz. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Wilshere. Koniec pierwszej części spotkania. Jest 2-0.
Coming up at half time, there will be a display from the King's Dog Sleigh Team.
Zapraszam na drugie 45 minut tego spotkania. Przypominam, Arsenal prowadzi. Santi Cazorla. Santi Cazorla. Wilshere. Ładna seria podań, brawo. Ramsey. Czy to wykorzysta? Jest szansa. No, jest dzisiaj groźny i głodny gry i goli.
Chyba nie poprzestanie na tej jednej bramce.
Theo Walcott. Santi Cazorla. Gibbs. Świetnie głów. Łukasz Podolski!
Kevin Grosskreutz. Sahin. Marcel Schmelzer. Sven Bender. Sagna. Ramsey. Łukasz Podolski. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Robert Lewandowski. Sagna. Özil. Piłkę wprowadzać będzie po tym, jak opuściła boisko, do gry bramkarz.
Playing has for a substitution.
Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. Sven Bender przejmuje piłkę na skrzydle. No nie był atakowany, a jednak z piłką znalazł się poza linią. Grosskreutz. Sven Bender. I proszę, piłka w posiadaniu Arsenalu. Stracili, ale sędzia odgwizduje faul piłkarza Arsenalu. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka oczywista.
Substitution in progress.
Mamy zmianę dwóch zawodników. Mats Hummels, no trafił wprost w bramkarza. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Sahin. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? A, jak on to obronił! To niewiarygodne! Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Lewandowski! Brawo! Gol!
Świetnie to widać w powtórce, poradzili sobie z obrońcami i bramka dla nich.
Doskonale umieścił piłkę w siatce, ale też trzeba podkreślić, że bez dobrego dośrodkowania z lewej strony nie byłoby okazji do strzału.
Czy to wykorzysta? Jest szansa! I za chwilę Arsenal Londyn wykona rzut rożny. Ale ślicznie uderzył. Mocno, ale pewnie broni bramkarz. Znowu mają rzut rożny. Mamy statystyki porównawcze. Zobaczmy, który z zespołów oddał więcej strzałów. Vermaelen! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło. Była szansa po tym rzucie rożnym, ale minimalnie niecelny strzał.
Reus. Mats Hummels. Blisko pole karne, może strzelać. Teraz Łukasz Podolski.
Świetnie się przedziera.
Czy to wykorzysta? Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Özil. Özil. Szansa! Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Broni i grają dalej. Nuri Sahin. Błaszczykowski, czy wykorzysta szansę? Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. I piłka po główce na aucie.
Substitution on the field.
I mamy zmianę. Flamini. Dobre przejęcie, brawo. Sahin. No, musi być bramka. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Czy to wykorzysta? Strzela! Strzał, ale prosto w rywala.
Royce. Dobra pozycja do oddania strzału. Özil. Theo Walcott.
There will be an extra 2 minutes added time.
A teraz Podolski. No, wybił pod presją. Özil. Özil. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. A teraz przy piłce Podolski. Koniec spotkania. Mecz kończy się wygraną 2-1.
After the game, the visiting supporters could have joined Arsenal.
Wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
A może to być ważne w meczach o punkty.
Mecz komentowali dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo za uwagę.